Przez ekipę PCDN-u pierogi. Tu wiadomo, wędlinki różnego rodzaju, ogórek kiszony. Tu jest kompot z suszu, robiony też przez ludzi PCDN-u. Sałatka oryginalna, robiona przez ludzi PCDN-u. Prawdziwa, bez niekupna, z własnych rzeczy. Tu rybka też w sosie greckim, też robione własnymi rękoma przez ludzi PCDN-u. Tutaj no jeszcze podsmażane są wersje. No chleb kupiliśmy, bo jeszcze nie umiemy <laughs> chleba zrobić. Rybka jakaś no, kupiona, ale pracujemy, żeby wszystkie potrawy były robione naszymi rękoma. Więc z takiej Wigilii pozdrawiam wszystkich, wszystkich Polaków. Sława wielkiej Polsce. Pa.